To zaczniemy od głowy pewnie.
I zobaczymy po prostu, jak uzyskać te kolejne odpadające warstwy skóry, tak żeby uzyskać taki efekt, jakby to był jakiś kolejny stadium rozkładu. Taki, że ten pies y, utrzymuje się jak, jakąś nadzwyczajną siłą życia y, te sto dwadzieścia lat, ale, ale widzimy, że on taką jedną nogą jest <laughs> trupem.
Mhm. Rozpada się już od wewnątrz. Mhm.
No właśnie, tak naprawdę fajnie, żeby ten pies, tak myślę teraz, tutaj te dziury są dobre.
Takie rozdarcia.
Tak, ale żeby coś było w nim jednocześnie uroczego i takiego, co wzrusza jakby jego siłą i taką chęcią życia, tego, że, że towarzyszy tej pastranie w tych jej godzinach odchodzenia, żeby ta śmierć, która jest w tym zwierzęciu i jego rozpad nie był przerażający, tylko był na pograniczu czegoś, co jakby za, zachwyca, że jest taki rodzaj um, rozkładu, który jest zachwycający, nie?
To możemy potem jeszcze ponacinać. Mhm. Dobra ze złem. Mhm.
Że na przykład, nie wiem, rozkładają się owoce, to mają na początku jakoś tak, taką zmieniają swoją fakturę, że to jest nawet interesujące i chciałabym, żeby on coś takiego w sobie miał.
Rozumiem.
Jeśli dziewczyny mówiły dzisiaj w pracowni krawieckiej, że widziały kota trzydziestoletniego, takiego siwiutkiego właśnie, bez ruchu już, że tylko leżał i coś takiego właśnie, czy ten ma pełno, pełne, pełnię życia, ale chciałabym, żeby te, te lata było w nim widać.
Dzień dobry.
O
Dzień
O której
której...
dobry.
mogę? O osiemnastej próba, o siedemnastej?
No, żeby... To bądź o siedemnastej, proszę.
Dobrze.
To ja na tobie popracuję tutaj, dobra?
Przymiarki musiałbyś, tak.
Tak, bo te spodnie, wiesz? Yy, chciałabym, żebyś przymierzył. Nie ty, tylko Artur.
Artur.
Spodnie.
Spodnie, ja.
No, kto?
No, trzymaj się, Marcel. Fajnie grałeś naprawdę na próbie. Super było.
Ty, ale jak ty świetnie po prostu.
Nie, ale ty lepiej. Nie, naprawdę fajnie było.
Znakomicie, ale ty, jak ty, po prostu super.
Tam się doucz tego tekstu tylko, dobra? Do końca.
No będę ci podrzucał, jak zapomnisz, spoko.
Ojejku, po prostu, e, tak.
Uwaga, dziewczyny, wchodzę do przymiarki.
Kurczę, sorry, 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 sorry. Idę sieknąć petardę.
Ojejku. To jest właśnie tak, spektakl w sumie o, o śmierci i rozpadaniu, a tutaj taki potencjał życia w tych dwóch panach. <laughs> A jakie tam masz maksymalne ruchy? Bo to cały czas, bo to
Jeszcze wyskakuję. Uuu. Czasem się zasłoni, nie? Więc ten, ale czasem nie wiem, jak ja wyląduję.
Także ym, może od jutra już się uda, bo od czwartku, żebyś miała pełen kostium, nie? Wiesz co, może ja ci prześlę numer do pani charakteryzatorki, i, bo ja wyjeżdżam niestety w przyszłym tygodniu. Żebyś miała... Masz, tak? A to by było świetnie, bo żebyś mogła dobrać sobie tą brodę.
Lalka jest cudem. Wciąż nie uświadamiamy sobie, jaką ma wagę, jaką ma energię lalka, zwłaszcza w takim współczesnym teatrze lalek, kiedy martwy przedmiot, lalka jest martwym przedmiotem, niczym więcej, spotyka się z żywym aktorem. Ten moment ożywiania martwego przedmiotu, czymkolwiek on jest, formą człekokształtną, przedmiotem codziennego użytku, kawałkiem materii. Ten moment odbierania życia i nadawania życia jest czymś absolutnie mistycznym w teatrze.
Chcieliśmy Państwa zaprosić do pięknego świata lalek ze spektaklu Pozytywka. Taki zaczarowany świat z bardzo pięknymi, precyzyjnymi laleczkami. A spektakl dotyczył drogi i miłości. Chłopiec wędrował, żeby znaleźć części do pozytywki, jak dzwoneczki, młoteczki, bo wtedy jak pozytywka grała bardzo pięknie, to rodzice się po prostu nie kłócili.
A mama i tata, czyli rodzina, która w tym spektaklu wystąpiła, też nie była zwyczajna. Wszyscy mieścili się w walizkach, kufrach i w czasie spektaklu aktorzy otwierali takie walizki, a z środka wyjmowane były poszczególne elementy. To pewnie nie trudno się domyślić, że jest kobieta, czyli mama.
Kobieta pracująca, tak.
A gdzie pracuje? Dzieci od razu były w stanie odgadnąć, jaki ma zawód. Tu na szczęście na samym końcu y, suknia ślubna i garnitur dla taty zostały uszyte. Y, głowa tej lalki porusza się w sposób niezwykły. Jest to y, zawias od szafki kuchennej. Taki dosyć skomplikowany i dlatego w naszym przedstawieniu bardzo dobrze się prezentował.
O, kiedy był brak światła na twarzy, można było to światełko dodatkowo zapalić, a od tyłu można było animować. Tutaj aktorka wkładała rękę, żeby móc pracować na maszynie, ale czasami to była maszyna napędzana nogami. W związku z tym i w ten sposób trzeba było tak machać nogami, żeby te, ta maszyna chciała działać.
Lalka jest stworzona przez plastyka i ożywiona przez animatora, przez aktora, lalkarza, jako byt zupełnie wykreowany, jako byt niezawisły. Spotkanie czegoś, co jest martwe samo w sobie, martwej materii, która dzięki pracy animatora zostaje ożywiona, czyni w nas, ludziach, takie, takie wrażenie, takie, wywołuje takie uczucie niebywałej siły, niebywałej mocy. Ta lalka jest jakby swoistym nadczłowiekiem, że użyję takiego brzydkiego słowa, jest takim małym bokiem, który nagle potrafi owładnąć naszą, naszą rzeczywistość.
No tak to się dobrze rusza, tylko super, nie?
Tak, jest super.
Ten, ten ruch ma i ogon też, widzę, jest dobrze, tylko y, skrócenie tych dziesięciu centymetrów i ten kołek poprawienie, dobra.
No. Ogon też jest dobry. Mhm. Tak, bo ona i tak też się fajnie rusza.
Mhm. A te się sprawdziły, te zapięcia, tak? Tych rąk na długo?
Y, tak, to jest spoko.
No jaka się wdzięczy.
Teraz do mnie telefon.
Mhm.
Halo? Nie, jestem w teatrze, w pracowni.
Zobaczymy.
Dobra, no to do zobaczenia, cześć.
To proszę, przejdź jeszcze kawałek, zobaczymy jak.
Mam przejść, tak? O tak?
Tak. Dobra. To już odbieram od ciebie.
Dobra, to ja kiedy będę mógł przyjść po lalkę?
No postaram się jak najszybciej zrobić. O jedenastej zaczynacie.
Tak.
Okej.
Dobrze, to ja przyjdę przed próbą.
Mhm.
Dziękuję.
To na razie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dotykamy codziennie bez mała takiej magicznej sytuacji, w której ten cały świat, chwilowo uśpiony, bo nie ma widza, bo nie ma aktora, ale przecież ten świat potencjalnych, magicznych cudów jest wokół nas.
Jest takie piękne, stare, z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku opowiadanie o, o losie aktora, każdego aktora. Opowiadanie dotyczy takiego starego aktora teatru dramatycznego, który przychodzi na noc do teatru marionetek, bo jest zaprzyjaźniony z dyrektorem tego teatru i prosi, czy może spędzić tam noc. Ten dyrektor teatru marionetek pozwala mu. Aktor zasypia, w czasie snu umiera, a rano dyrektor teatru marionetek znajduje nową lalkę wiszącą na sznurkach, przedstawiającą właśnie postać tego, tego aktora. Więc jest i taki rodzaj pewnego rodzaju myślenia, wyobraźni, że no żywot aktora wcześniej czy później skończy się w teatrze lalek. <laughs> Że jakby lalki po prostu przejmą nasze role i potem one gdzieś w nocy, to są oczywiście już takie literackie tropy, one gdzieś w nocy prowadzą te dialogi niedokończone, toczą spory między sobą, ale oczywiście nie możemy tego podsłuchać. Trzeba mieć pewną wyobraźnię, trzeba mieć pewien rodzaj wrażliwości, żeby no, wpisać się w tę rzeczywistość lalek na oko martwych, na oko nieistotnych, tylko pięknych, a które wszak są obdarzone swoim własnym wewnętrznym życiem.
Raz czarna małpa zza oceanu zwisała z gałęzi na olbrzymim drzewie. Rzucała we mnie liściami bananów. Gapiłem się na nią, jak długo za niebem. Uuu, uuu, uuu.
Do Eli? Hopsa, dobra. Marcel. Sylwia. Ela, nie? Wyskakujesz tu na krzesło, jeszcze na ziemię, nie? I potem na krzesło. Marcel, tam przeskakujesz, Sylwia tutaj. Cyk, Marcin tu. Na krzesło i do niego. Więc teraz już, Artur, będziesz ich widział, nie? Jak oni ci tu będą śpiewali, już teraz będziesz ich widział. Nie tak głęboko. Trochę bardziej tam. No, już, już otwieraj.
Stoję w gablocie wydekoltowana, stoję w gablocie wyperfumowana, stoję w gablocie taka wyuzdana dla pani i pana. Wypchana, wypchana pastrana, wypchana pastrana dla pani i pana, wypchana pastrana raz, wypchana pastrana raz.
Lalka nie jest takim uniwersalnym aktorem, który może wszystko. Nie. W związku z tym te lalki mają pewne przypisane właściwości, ale także pewne role. One zostały stworzone do bycia królami, do bycia księżniczkami, do bycia zwykłymi ludźmi, do bycia kimś, kto nosi garb niebywały przez całe życie, od tego garbu się wyzwolić nie może. Ja myślę, że gdzieś, gdzieś po cichu, kiedy nas nie ma, te lalki borykają się ze swoimi problemami, które im zostały przypisane, które im <laughs> zostały nadane przez scenografa. No i kiedy na nie nie patrzymy, to one przeżywają te swoje problemy tak jak my ludzie. Mają jakiś swój rodzaj ukrytego życia. One wciąż mogą fascynować. Ludzie, którzy przychodzą tutaj do tych naszych przestrzeni muzealno-galeryjnych, czasem są oszołomieni efektownością tych lalek, ich siłą, ich precyzją wykonania, ich taką misterną rzeźbą, kostiumami, które no, są oszałamiająco piękne, czego często nie widać w światłach z odległości pewnego dystansu, jak patrzymy siedząc na widowni, no bo, no bo znajdujemy się troszeczkę w innej sytuacji. A kiedy przyjdziemy do, do takiego zaplecza, do takiego lamusa, kiedy pooglądamy te lalki z bliska, jeśli ktoś chce, znajdzie w nich tajemne życie, fascynujące.